Cześć, witajcie, z tej strony Karol Wiar. Dzisiaj sobie gramy w burgerownię. Jeśli odcinek wam się spodoba, to cztery łapki w górę i subskrypcję, oczywiście powiadomienia o nowych filmikach. Dobra, jesteśmy, jakiś ty tutaj ma taki laser, który, no, wiecie, chyba graliście w to. Um, burgerik. Robimy burger. Robimy burger z podwójnym serem i... O, to sobie zrobimy to. Mm. Sałata ser, sałata ser, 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 sałata ser. Eee. Przewracajmy. No, przewracam. Kurde, no. No, no, o. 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 Przewrócone, przewrócone. No to piecz. No idę po sałatę. Czy tak mało sałaty mamy? Dobra, jeszcze się piecze. Ser żółty. Ale wszyscy ładnie poukładali. Dobra. Ser żółty. Bierzemy pierwszą, pierwszą lepszą bułę. Myślę, że taki wystarczy. Jak to miał być? Pierwszy ser. Pierwszy ser. Ser. Mm. Mięso. Teraz to. A ser mi ładnie wyszedł, a teraz to tak. I bułka. No. Bułka pełnoziarnista. No. No bułka pełnoziarnista zepsuta jest. Już się... Już się niestety zmarnowała. Dlaczego ludzie nie biorą pełnoziarnistych bułek od razu? Jedzie burgerek. Burger. To chce tego, to chciał tego burgera. Dla pani, proszę. A nie, dla pana, Jezu. Chce pan? O, idealnie, no. Yeah! Jesteśmy dwa P. Super. Ile mam? Trzy złote. Mhm. Świetnie coś zrobiłem. Co trzeba dać? Chyba mięsko. Co ty tak stoisz? No, spaliło się. Pali się, zepsute to. O.
Chyba się ze złości. Nie no, nic nie zrobiłem, nie? Mięcho. Chodź. Dobra, mięcho. Załomu mięcha. Czyli tu się podziało mięcho. Aha. Czyli mięso sobie poszło. Um, otwierać. Dzięki. Mięsko, mięsko, mięso, mięso, mięso. Mięso, mamy mięso. Tak jest mięso. Odpakowujemy mięsko. Otwierać. O kurde. No to ja sobie biorę pudełko, żeby zarobić jednego dolara. Ha, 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 ha. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Mm, dobra. Jest. Mm, idziemy, idziemy. Co to? E. Ej, kupi, ej, kupił klatkę. Upiec to, upiecz. Widzisz to, widzisz to, upiec. Dobra. Musisz jeszcze to popieprzyć. I już. Będzie trochę ostre, bo dasz pieprzu. Tak jak ci mówiłem, że trzeba popieprzyć. I już. Dolar. To ale to już poszło, to czego narzeka? O kurde. Moje spodnie! Co ty się tak gapisz? Na co? Nie można złapać pracowników, a ludzi to już tak. Fryty. A gdzie są fryty? Idziemy po frytki. Frytki. Na śniegu. Trzeba jeszcze je pobrudzić. Już. Mm, idziemy sobie dać. Pieczemy sobie. Mm. To czekamy. O kurde. Spadłem. A jeszcze. Iu.
O kurde. Ej. Trochę. To już. Dzięki. Frytki przepieczone, więc nie dostanę pieniędzy. Ale jak się zezłości, to będzie tak, to pójdzie sobie do śmietnika. Jeśli, jeśli komuś się nie podoba. Frytki? Nie. Frytki? Masz te fryty. Masz. Masz łysolu te frytki. No, to, no, daj mi. Jesteś smutny, więc spadaj stąd. Spadaj. Do widzenia. Do widzenia. A, czekaj, masz problem. To chodź. O, nie, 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 nie. Już masz problem? No to idziemy. Proszę pana, panie Roblox, idziemy. Jesteś zły? Źle nas oceniasz? No to pan idzie. Do widzenia. Jeszcze walniemy tutaj. Pff, pff. Jeszcze, po, jeszcze tutaj mamy. Wyjmij ścianę. Pff, pff. A masz. Jeszcze tutaj posiekamy. I do kosza. To było jego ostatnie słowo. A teraz ja siebie wyrzucę. Uuu, za długo czekałeś, masz problem, no to idź. Idź do mnie. Ze mną pan idzie. Do widzenia. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Ze mną. Idzie pan na dach. Będzie pan rzucony na dach. A w sumie pójdzie pan do ogrodu tam. Wywalimy tam pana. Stoi. Jezu. Co? Co? Nie, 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 nie. Co? Kur... Masz, masz. Tu łapię do klatki. Pani, o, pani burmistrz, e, przepraszam, nie? Niech pani łapie panią. I idzie pani tam. Pani burmistrz na szczęście. Dobra, puszczam się, skoro płaczesz. Jezus Maria, tam są drzwi!
Help me. Święta. Nie możesz przejść przez drzwi. Proszę, przejdź. Nie, po prostu takie osoby po prostu nie mają nic w głowie. Mysz, mysz, mysz! Łapać tą mysz! Łapać, ma, łapać, łapać! Łapać, łapać tą... Kurde. O, cześć. Nie zdążyłaś u... Co? Nie, ja po prostu nie wierzę. Dobra, idziemy. Frytki, raz. Co ty robisz? Kurde, no. Trzeba je położyć. Ej, no. Kurde. Dobra, rzucamy je tutaj. I czekamy, jak się usmażą. A ja umiem to zrobić. Patrz. Po co ja zrobię? Rajda! Zjeżdżania! Super. O, trzeba wyciągnąć. Bo inaczej będą przypalone. I, i nie zapłacą mi. I będzie problem. No, znaczy to oni będą mieli problem. Z ketchupem iście. Tu. Jedziemy. Tu, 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 tu. Proszę. Proszę mi nie robić krzywdy. U, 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 sześć dolców. Mam sześć mi dolców. Czyli siedem, osiem, dziewięć. Mam dziewięć dolców. Mhm. Co? jedenaście. Subcio. Jeszcze jedne fryteczki. Dwa frytki. Jedziemy z tym. Tu, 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 tu. Frytki. Raz. Idziemy. Dobra. Fryteczki. Ostatnie zamówienie. Ktoś już podał frytki? Dobra, ostatnie zamówienie fryteczki, nie? A, potem czy to jeszcze podam? Usmażyć. Bye bye.
Trzy. Sio. Teraz mój talerz idzie. To to ciągle klik. Idę zrobić. W ogóle ludzie teraz nie układają kasy. No dobra. Ostatnie zamówienie. Pan długo czekał. Przepraszamy pana. Proszę, idzie pan. Nie, idzie. Do widzenia. No. Jeśli to było na tyle, jeśli odcinek wam się spodobał, to zasubskrybujcie mój kanał i łapkę da i cztery łapki w górę dać. Cześć!